Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o serwetnikach, czyli o takich naczyniach, w których trzymamy serwetki, które są nam niezmiernie potrzebne przy posiłku. E, muszę powiedzieć, że jako wieloletni kolekcjoner, jako człowiek, który organizuje spotkania kolekcjonerów, chciałbym też, żeby moje audycje były inspiracją do zbierania. Oczywiście nie wszyscy muszą zbierać szable, lampy naftowe i zegary, ale jest tyle ciekawych, że tak powiem, dziedzin zbieractwa, że tak sobie pomyślałem, że mogę Państwu podpowiedzieć, żeby zbierać serwetniki. Muszę powiedzieć, że przygotowując się do tej audycji też, że tak powiem, doznałem pewnego zdziwienia, ponieważ od wielu, wielu lat jestem posiadaczem takiego bardzo, bardzo ładnego katalogu na szkło stołowe galanteryjne, wydane w, w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, czyli dla niektórych w bardzo, bardzo odległych czasach. To jest ciekawe, bo ten katalog należał do mojego dziadka, Stanisława Felkla, który posiadał skład żelaza, a jednocześnie też sprzętu domowego w Lesznie. I chciałem zobaczyć, jak wyglądały serwetniki w tym katalogu. No i proszę sobie wyobrazić, że tutaj mam, powiedzmy, stronę, gdzie są pokazane i solniczki, pieprzniczki i różne naczynia. I proszę zobaczyć, że serwetniki w tym katalogu to są w zasadzie wazoniki. Sam byłem zaskoczony, że to się w czterdziestym dziewiątym roku tak nazywało, ale muszę powiedzieć, że jest tu więcej takich smaczków, które, że tak powiem, za-, zaskakują nazwą, bo na przykład są paterki, paterki do cytryn, są różnego rodzaju, o, tu mamy na przykład klosiki do cytryn, a ja od wielu, wielu lat mówiłem wszystkim, że są to kieliszki do picia gęstych, słodkich likierów, gdzie się wylizywało, a się okazywało, że były to klosiki do cytryn. Także nazewnictwo czasami bardzo, bardzo potrafi nas, że tak powiem, zaskoczyć. Ten katalog naprawdę często do niego wracam i tak jak tutaj właśnie przed chwilą wspomniałem, pomimo tego, że wydawało mi się, że go znam, to on mnie potrafił zaskoczyć. Ale przejdźmy do tych właściwych serwetników, które są głównym tematem naszego spotkania. No, na przykład serwetnik, który jest u mnie na stole w domu. Bardzo ciekawe i jest i ładny szlif, i ładny wyrób szklany. I jest to przedmiot, który na pewno może być ozdobą stołu. No, ponieważ stół jest długi, no więc czasami są potrzebne dwa serwetniki. To drugi serwetnik, który przywiozłem z mieszkania, to jest w zasadzie bardzo, bardzo podobny, tylko szkło już jest jednobarwne i oczywiście posiada szlify ale nie tak artystyczne jak w tym pierwszym przypadku. No ale nie wszyscy muszą mieć szklane e, i szlifowane serwetniki, ponieważ możemy mieć też serwetnik plastikowy, taki, taki, jak ja to nazywam, zabytek P R L u, gdzie powiedzmy mamy ładny kolor, mamy kropeczki, yy, mamy ładny deseń i ta serwetka pięknie się prezentuje. Oczywiście nie musi być z plastiku, ponieważ no, niektórzy na pewno pamiętają, yy, w, w restauracjach, w kawiarniach były serwetniki metalowe, yy, ładnie bardzo wykonane, trochę plastiku, trochę metalu i jest to ładny serwetnik, który się dobrze prezentuje. No, są też serwetniki na pewno srebrne. Nie wiem, czy były złote, ale tu mam na przykład bardzo ciekawy serwetnik, ale platerowany srebrem. Czyli to srebro już przyciemniało, to srebro miejscami jest starte, ale jest to nadal bardzo ładny wyrób i w zasadzie jest to wykonane z jednego kawałka blachy. Jest to ładnie przetłoczone i później wygięte w odpowiedni sposób. I drugi, bardzo, bardzo podobny, yy, również z dużymi ubytkami srebrzenia. Może ktoś powie, że to nieestetyczne, co ja teraz pokazuję, ale nie ukrywam, że często wypożyczam przedmioty do, na scenografię, czy do filmu, czy do fotografii i nie może być przedmiot wyglądający idealnie, tylko musi to być przedmiot, że tak powiem, z pewną przeszłością i wyglądający na używany. No z tych takich metalowych to jeszcze pokażę Państwu tutaj ten taki piękny żaglowiec. No, bardzo często gdzieś tutaj pojawia się jakaś nazwa. Oczywiście są serwetniki firmowe przypisane danej restauracji, danej sieci hoteli, ale nie ukrywam, że akurat te rzeczy ludzie zbierają i one już w moim posiadaniu nie są. Tak jak wspomniałem, w tym katalogu, który mam po dziadku, który często przeglądam, było to zaskoczenie, że serwetniki mogą wyglądać jak wazoniki albo takie szklanki. I w tym momencie taki przedmiot może być oczywiście szklaneczką, ale bardzo prawdopodobne, że jest to serwetnik z zestawu do, o, na stół i w tym momencie całkiem inaczej te serwetki się będą prezentować, bo wtedy zrobimy to jakiś na okrąg, o, i w ten sposób mamy, mamy serwetnik taki, jaki jest w katalogu na czterdziesty dziewiąty rok i to, i to jak wspomniałem, jest to dla mnie pewne zaskoczenie. Oczywiście te serwetniki mogą być też dużo bogatsze. Tu też wspaniałe szkło, piękne szlify, piękne tutaj wyszlifowanie tego dołu i tak jak mówię, dotychczas mogłem uważać, że jest to szklanica, może być pojemnik na ołówki, na kredki na biurku, ale jednocześnie może to być wspaniały użytkowy serwetnik i musicie Państwo przyznać, że tak jak dotychczas Tylko tego typu były serwetniki w moim, jakby to powiedzieć, mniemaniu, to ten serwetnik również bardzo dobrze się prezentuje. No, jedną z hut, które są wymienione w tym katalogu czterdziestego dziewiątego roku, jest huta Hortensja, która robiła też ładną galanterię szklaną. I tu mam dwa serwetniki właśnie, no, wynikałoby, że z huty Hortensji, ale one nie są identyczne. Różnią się wielkością, różnią się pewną długością, różnią się tutaj tym cokołem, na którym to stoi, no ale jeżeli te rzeczy były robione na przykład w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, to na pewno były to już inne formy, inni fachowcy, inne szkło i dlatego one niby są takie same, a bardzo się różnią. Oczywiście jak trudno jest wykonać ze szkła piękny, użytkowy przedmiot, możemy się przekonać na podstawie tych dwóch serwetników, które również są bardzo, bardzo podobne, ale tak, różnią się na pewno gatunkiem szkła, różnią się tutaj całkowicie tą podstawą i największe jest to, że to był serwetnik, podejrzewam, pierwszy gatunek, czyli taki, który poszedł za większe pieniądze do sprzedaży, a to był serwetnik, który był drugi albo trzeci gatunek, albo w ogóle poza wyborem, ponieważ w trakcie wykonywania tego serwetnika y, była za wysoka temperatura w tym y, tunelu, gdzie jest szkło odpuszczane i jakby to powiedzieć, to szkło popłynęło tutaj do siebie i proszę zwrócić uwagę, jaka jest różnica w rozwartości. Także ten serwetnik na pewno lepiej trzyma ostatnią czy przedostatnią serwetkę, ale nie jest tak pojemny jak ten, który mam, jestem przekonany, jest wykonany prawidłowo, czyli tak jak zaplanował projektant, ale musicie Państwo powiedzieć również, że one się bardzo, bardzo ciekawie prezentują. Oczywiście serwetniki mogą być też porcelanowe. Nie mam jakichś bardzo, bardzo zabytkowych serwetników porcelanowych, ale z porcelany właśnie złocony bardzo. Tutaj mamy akurat chodzież niezbyt starą, ale jest to serwetnik właśnie porcelanowy. No i jeżeli dokonamy tutaj o takiego czegoś, to to bardzo ładnie, pięknie się prezentuje. No i zdarzają się też serwetniki takie inne trochę. Ten, proszę zobaczyć, jest taki bardzo, bardzo płytki, ma bardzo tutaj małą tą powierzchnię roboczą i tutaj ledwo, ledwo te serwetki się tutaj mieszczą i podejrzewam, że przy wyciąganiu jednej wypadają wszystkie, co się zdarza czasami w lokalach gastronomicznych. Tak jak wspomniałem, no dzisiejsza audycja ma namówić Państwa, żeby na przykład zacząć zbierać serwetniki, ale muszę powiedzieć, że serwetnikami też nazywamy obrączki na serwetki, czyli jeżeli mamy tutaj powiedzmy tę serwetkę przy stole, i będziemy chcieli ją postawić koło talerza, żeby ładnie wyglądało, to mamy takie serwetniki i to są po prostu obrączki do serwetek, które popularnie się na nie mówi też serwetniki. I te obrączki też są ciekawym e, tematem do kolekcjonerstwa. Ja mam e, parę różnych takich właśnie serwetników, tych obrączek. Niektóre mają daty, niektóre mają monogramy, niektóre mają imiona. Jest to związane z tym, że bardzo często na chrzciny, na jakąś tam pierwszą czy drugą rocznicę urodzin dostawało się taki zestaw i tam była łyżeczka, kieliszek do jajka, tego typu obrączka do serwetek, czyli są te rzeczy niektóre niezmiernie, niezmiernie ładne. Tu taki bardzo ładny, taki kształtny, pięknie wygrawerowany serwetnik. No tu taki też ciekawy, robiony techniką, robiono techniką repusacji maszynowej. Także są to, są to ciekawe przedmioty. Tak jak wspomniałem, no bardzo często te serwetniki jako do serwetek, jako te obrączki są pamiątkami rodzinnymi. Ja w swoich zbiorach mam e, e, taki właśnie serwetnik po mojej babci Józefie Sobańskiej z Jutrosina, mam po mojej cioci, e, która też e, z jakiejś okazji e, dostała e, takie serwetniki. One oczywiście e, bywają też ze srebra. Nie wiem, czy z jeszcze bardziej szlachetnego metalu są robione, ale jest to bardzo, bardzo ciekawa taka gałąź kolekcjonerstwa i jeżeli mógłbym Państwa namówić na właśnie zbieranie serwetników takich stołowych i serwetników, które są obrączkami do serwetek, to mm, będę bardzo, bardzo zadowolony, a Państwu jednocześnie e, pozwoli to, że czasami mamy coś w szafie, gdzieś tam sobie w bufecie stoi i nie zawsze jest używane, a są to piękne przedmioty, które wspaniale prezentują się na stole. Dziękuję.